Siema!
Wiem. Niby tak, ale no trzeba jeździć, nie?
No tak. A tak na marginesie mamy dzisiaj piękną słoneczną pogodę. Nie wiem, czy o tym już wspominałem.
No tak odpowiednia na motor.
O kurde, ale kamienie, ty!
No, widziałam. No i powiedz mi, o takie kamyki można jakby się przewrócić?
No raczej nie, jak jedziesz pomału i masz wyprostowany motocykl, nie jesteś złożonym, to nie.
Na rondzie w prawo, tak?
Wjechałem, tak, przecież wjechałem teraz na nie.
No ja ominęłam. Co ty robisz? Co ty robisz?
Tak mu mogłaś dopierdolić do pieca. Mówiłem ci, na czerwone pole dawaj.
Nie, ja pierwszy raz nim jechałam i o Jezu, dlaczego ja siebie słyszę?
No. Nie wiem, ja słyszę dobrze.
Halo, halo. No kurde.
<laughs>
Ej, coś jest nie tak.
No czasami się tak dzieje.
No ale to cały czas?
No to się zaraz traci. Nie bój żaby. <laughs> Dalej słyszysz siebie?
Halo, halo. Tak.
Tak?
Tak.
No to ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Jakbym była w jakiejś studni.
<laughs> W studni?
No tak się odbija dźwięk.
Aha.
A jak ci się jechało moją Hondą?
Jak mi się jechało twoją Hondą? No bardzo dobrze, fajnie, fajnie mi się jeździ.
Tak.
Elegancko, Aniu.
Ale coś jest nie tak.
Z czym?
No bo ja siebie słyszę.
<laughs>
Trzeba się zatrzymać, wyłączyć i włączyć.
Wyłączyć i włączyć, no najlepsze właśnie to jest wyjście, dobra.
Kurde, zwiewa mnie.
No taka leciutka jesteś, to cię zwiewa. Majdanek Kozicki, pozdrawiamy wszystkich z Majdanku Kozickiego.
Tak, pozdrawiamy. Motorki!
Motorki!
Motorki! <laughs>
Siema! <laughs> Podniosłaś lewą w górę?
Nie, bo miałam gaz.
Okej.
Teraz dam. Siema!
Ale gaz masz na prawej ręce, a nie na lewej.
No ale oni byli po prawej.
No ale to możesz lewą dźwignąć.
No ale...
<laughs>
Już się nie mogę doczekać, jak będę mieć kombinezon.
Będzie elegancja Francja.
No. A co w tych piaskach będzie?
Jak to będzie?
No co, po co tam jedziemy?
Takie kółeczko po prostu robimy, nie? Żeby nie wracać się z powrotem, tylko jechać inną drogą.
Ale ty jesteś szeroki, taki fajny z tym motorem.
Tak?
No tak fajnie są nogi rozłożone.
Aha. <laughs> Dobra, wiesz co, ty może lepiej jedź po prawej stronie, bo to... Ja
To był mój pierwszy sport w życiu.
No, pierwszy sport od Ani w życiu.
Pierwsza jazda sportowa. Chociaż ja nie wiem, czy to jest do końca sport.
No taki nie w 100%, no.